Przed nami ostatni etap podróży do Parchania, gdzie od 1923 roku mieszkał bohater naszej wyprawy generał Władysław Sikorski. Mieliśmy zaplanowany powrót do Mielca z Inowrocławia. Po przedstawieniu nam programu pobytu przez naszych przyjaciół z klubu turystyki rowerowej PTTK Kujawiak. Zobaczyłem szansę na to, o czym marzyłem przed wyruszeniem z Mielca, aby zobaczyć Toruń. Po wieczornych uzgodnieniach z właścicielem firmy transportowej Golden Trans uzyskaliśmy zgodę, że odbiorą nas z Torunia. Bogaty w wydarzenia dzień zaczynamy dzięki uprzejmości hotelu Bast od wizyty w apartamencie, gdzie przed laty nocował generał Sikorski, przebywając często w pobliskim kasynie oficerskim. Na dziedzińcu hotelu spotykamy się z Basią, Litką, Darkiem i towarzyszącymi im rowerzystami z Inowrocławia i już bez sakw zaczynamy zwiedzanie pięknego Inowrocławia. Wyjeżdżamy spod hotelu Bast i udajemy się pod kasyno, gdzie bywał generał Sikorski, a dzisiaj jest tutaj komenda policji.
Zaczynamy od kościoła Najświętszej Maryi Panny, najstarszego kościoła w Inowrocławiu, o którego bogatych dziejach opowiada nam Basia Kwiatkowska. Przejeżdżając w naszych pamiątkowych koszulkach z wyprawy, budzimy zaciekawienie mieszkańców. To jeden z elementów poszanowania pamięci, czyli mural na budynku szkoły. Zatrzymujemy się przed murem więzienia, gdzie w czasie II wojny niemiecki pijany żołdak urządził rzeź Polaków. Sprawnie prowadzeni przez Darka docieramy na teren inowrocławskiego uzdrowiska. Teren uzdrowiska jest ogromny, a najbardziej zachwycają potężne solankowe tężnie. Wracamy do centrum ulicą zabytkowych willi.
Następnym punktem zwiedzania miasta jest Muzeum imienia Jana Kasprowicza, gdzie wita nas mural cygańskiej poetki Papuszy, która też kiedyś zawędrowała ze swoim taborem do Inowrocławia. Oprócz zbiorów poświęconych poecie, eksponuje się tutaj dzieła po upadłej hucie Irena. Była ona ofiarą jak setki podobnych firm reformy Balcerowicza, gdzie tanie wyroby z Chin wyparły dorobek pokoleń polskich rzemieślników i projektantów.
Następnym punktem fascynującej wędrówki po Inowrocławiu jest Instytut Prymasa Józefa Glempa. W piwnicach Instytutu zobaczyliśmy to, z czego brało się kiedyś bogactwo Inowrocławia, czyli historię wydobywania tutaj soli. Następnie wstępujemy do kościoła Świętego Mikołaja. Następnie udajemy się do Kujawskiego Centrum Kultury zlokalizowanej w tak zwanej Niebieskiej Kamienicy, gdzie zobaczyliśmy mur otaczający kiedyś Stare Miasto oraz zapoznaliśmy się z pradziejami tego regionu. Ostatnim punktem naszej wędrówki przez Inowrocław jest jego rynek. Kończymy zwiedzanie i wyjeżdżamy w kierunku Parchania. Z żalem opuszczamy to piękne miasto, a pamiętać będziemy szczególnie gościnność i opiekę, jaką nas tutaj otoczono. Do Parchania mamy zaledwie 8 kilometrów. Prowadzeni przez naszych przyjaciół z klubu Kujawiak, możemy zachwycać się pięknymi krajobrazami Kujaw.
W Stońsku obserwujemy zderzenie przeszłości z teraźniejszością. I jesteśmy u celu naszego wędrowania przez Polskę w Parchaniu. Zaczynamy zwiedzanie Parchania od kościoła, gdzie przed laty modlił się generał Sikorski i gdzie oznaczono ławkę, w której siedział podczas mszy świętej. Przy tablicy upamiętniającej najsłynniejszego mieszkańca Parchania zapalamy znicze i robimy pamiątkową fotografię. Następnie udajemy się do miejscowej szkoły, której długoletnią dyrektorką była Barbara Kwiatkowska i której to w dużej mierze Parchanie zawdzięcza z taką pieczołowitością upamiętnienie generała Władysława Sikorskiego. Przed dworkiem, gdzie od 1923 roku wraz z rodziną mieszkał generał Sikorski, witają nas wójt gminy Dąbrowa Biskupia Marcin Filipiak i przewodnicząca Rady Gminy pani Renata Frontczak. A po powstającym muzeum oprowadza nas profesor Tomasz Łaszkiewicz z Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk w Toruniu, który zgromadził na tej wystawie ogromną ilość fotografii i podzielił się z nami w fascynujący sposób ciekawymi informacjami o życiu rodzinnym i działalności politycznej generała Sikorskiego. Po zwiedzeniu powstającego muzeum uraczono nas smakołykami kuchni kujawskiej. Po posiłku czas na pożegnanie i pamiątkowe zdjęcie, tutaj dobiegła oficjalna część naszej wyprawy.
Do Torunia, gdzie mają być dowiezione nasze sakwy wraz z podarunkami od władz powiatu Inowrocław i gdzie ma czekać na nas autobus wraz z platformą do przewozu rowerów, mamy około 35 km. Nasi przyjaciele z Kujawiaka postanawiają odprowadzić nas do Gniewkowa, gdzie mamy wjechać w drogę leśną, która ma nas doprowadzić do Torunia. Bez sakw rowery wydają się bajecznie lekkie, więc pędzimy, aby mieć parę godzin na pobyt w Toruniu. Miejscami korzystamy nawet ze ścieżki rowerowej, która jest tak samo wygodna jak nasza w kierunku Żochowa. No i jesteśmy w Gniewkowie, tutaj żegnamy się z naszymi opiekunami z Kujawiaka i znowu czuwa nad nami Pan Bóg, bo pojawia się przy pożegnaniu rowerzysta, który właśnie jedzie z powrotem do Torunia. Prowadzeni przez Adama pędzimy jak szaleni asfaltową drogą przez lasy, ale czas się zatrzymać na krótki odpoczynek, bo dzień ciepły i trzeba uzupełnić napoje.
Po 15 kilometrach przez lasy meldujemy się w Cierpicach. Adam zna tutaj każdą dróżkę i doprowadza nas do podmiejskiej Wielkiej i Małej Naszawki. I dzięki niemu jedziemy na punkt widokowy, gdzie mamy cudowny widok na toruńską Starówkę. Po sesji fotograficznej jedziemy przez most na Wiśle i po chwili Adam doprowadza nas pod pomnik Mikołaja Kopernika, gdzie się żegnamy i dziękujemy za okazaną pomoc.
Pod pomnikiem robimy ostatnie pamiątkowe zdjęcie i każdy ma 2 godziny na zwiedzanie cudownej toruńskiej starówki. 2 godziny to niewiele, ale mamy rowery, którymi bez problemu możemy szybko dojechać do każdego miejsca na Starym Mieście. Oczywiście trzeba uważać na tłumy spacerowiczów. Jeżdżę więc i zachwycam się jednym z najpiękniejszych starówek, jakie widziałem w swoim życiu. Na nadwiślańskich bulwarach też tłumy turystów i mieszkańców. Przez bramę obronną docieram do katedry, gdzie odbywa się koncert organowy.
Na rynku staromiejskim grupka nawiedzonych aktywistów zachęca do przyjmowania inżynierów i doktorów z Sudanu i Afganistanu, którzy przedzierają się do nas z Białorusi. Na moje pytanie, ilu z nich goszczą we własnych domach? Zapada cisza.
Jeszcze ostatnie spojrzenia na pomnik Kopernika i Starówkę, przy zapadającym zmroku. I już grupą udajemy się na dworzec PKS, gdzie czeka na nas autobus Golden Trans. Po sprawnym załadunku rowerów na platformę i szybkiej i bezpiecznej jeździe przez Polskę o 2:00 w nocy kończymy tą fascynującą przygodę na parkingu przy wiadukcie w Mielcu.
Z tego miejsca chcielibyśmy podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że ta wyprawa mogła się odbyć.
Klubowi rowerowemu Kujawiak oraz Gopłanie za ciepłe przyjęcie i opiekę podczas zwiedzania.
Firmie Golden Trans za szybki i bezpieczny powrót. Serdeczne podziękowania składamy również miastu Mielec, Nadleśnictwu Tuszyma i Mielec, gminie Przecław i Tuszów Narodowy, firmie Euro Eco za wsparcie finansowe i wszystkim, dzięki którym mogliśmy podziwiać piękno naszej ojczyzny podczas wyprawy.